W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat sarkoidozy, czyli wieloukładowej choroby ziarniniakowej, która głównie zajmuje płuca. Sarkoidoza jest zaliczana do chorób śródmiąższowych płuc, do których również należy alergiczne zapalenie pęcherzyków płucnych, pylice, idiopatyczne śródmiąższowe zapalenia płuc czy eozynofilie płucne. W chorobach śródmiąższowych charakterystyczne jest przewlekłe zapalenie śródmiąższu, które dalej prowadzi do włóknienia płuc. Wśród objawów wspólnych dla tych chorób często występuje suchy kaszel, narastająca duszność, ograniczenie wydolności fizycznej czy trzeszczenia u podstawy płuc, a w efekcie narastającego włóknienia rozwój niewydolności oddechowej typu pierwszego, czyli takiej, gdzie mamy obniżone ciśnienie parcjalne tlenu. Natomiast w badaniach dodatkowych charakterystyczne obrazy w badaniach obrazowych to zmiany typu mlecznej szyby czy zmiany typu plastra miodu, kiedy dochodzi już do włóknienia. Natomiast w badaniach czynnościowych, takich jak spirometria czy pletyzmografia, mamy zmiany o typie restrykcyjnym, czyli jest zmniejszona całkowita pojemność płuc, czy zmniejszona jest nasilona pojemność życiowa płuc. Często, żeby postawić odpowiednie rozpoznanie, ostateczne rozpoznanie w chorobach śródmiąższowych, wymagana jest biopsja płuca. Czym tak naprawdę jest sarkoidoza? Więc sarkoidoza to jest wieloukładowa choroba ziarniniakowa, ale praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach zajmuje ona przede wszystkim płuca. Płuca i węzły chłonne z płucami związane, czyli węzły chłonne przytchawicze i wnękowe, gdzie te węzły są powiększone i w nich rozwijają się właśnie też ziarniniaki i ziarniniaki nieserowaciejące rozwijają się w miąższu płuc. No, tylko że tak naprawdę skąd ta choroba w ogóle się pojawia, więc etiologia jest tak naprawdę do tej pory nieznana i mówi się o mnóstwie różnych czynników, a szczególnie o takim mechanizmie pewnej podatności genetycznej na rozwój sarkoidozy, no i pewnym czynniku środowiskowym, który tą sarkoidozę wywołał. Tutaj się mówi o tych wszystkich komórkowych mechanizmach typu danger, związanych właśnie z jakimś takim zagrożeniem dla tkanek i wymienia się tu czynniki różne zakaźne, jak propionibakterie, mykobakterie, wirusy, ale również różnego rodzaju niedobory odporności, czy ciała obce i taką odpowiedź sarkoidalną na wprowadzenie pewnych ciał obcych do tkanek, do organizmu. Więc tak naprawdę do końca nie wiemy, ale wiemy to, kto najczęściej choruje. Najczęściej chorują kobiety oraz młodzi dorośli, natomiast warto pamiętać, że w osiemdziesięciu pięciu procentach przypadków nisko zaawansowanej sarkoidozy, gdzie nie doszło do włóknienia płuc i dalszych powikłań włóknienia, dochodzi do samoistnej remisji, czyli choroba ustępuje. Natomiast właśnie tak jak mówiłem, w niewielkim procencie przypadków choroba może doprowadzić do włóknienia płuc.
Jeżeli chodzi o objawy sarkoidozy, to w trzydziestu procentach przypadków przebieg jest bezobjawowy i dopiero w przypadkowym zupełnie R T G klatki piersiowej widzimy limfadenopatię, poszerzenie wnęk, e, płucnych związane z powiększeniem węzłów chłonnych. E, jednak sarkoidoza czasami potrafi mieć takie charakterystyczne przebiegi. E, taki typowy przebieg, e, zespół Löfgrena, znaczy to nie jest typowy przebieg, ale jeden z możliwych przebiegów, który został specyficznie opisany. To współwystępowanie gorączki, zapalenia stawów, rumienia guzowatego oraz powiększenie wnękowych węzłów chłonnych. Tutaj właśnie warto pamiętać, że oprócz tego powiększenia węzłów chłonnych wnękowych jest tutaj rumień guzowaty, gorączka i zapalenie stawów. Jeżeli chodzi o objawy ogólnoustrojowe, to może występować zmęczenie, osłabienie, utrata łaknienia, chudnięcie czy podwyższenie temperatury ciała i powiększenie powierzchownych również węzłów chłonnych. Jeżeli chodzi o płuca i inne narządy, bo tak naprawdę te ziarniniaki, te zmiany mogą rozwijać się wszędzie. Jeżeli chodzi o płuca, to nasila się duszność, kaszel właśnie związana typowa dla chorób śródmiąższowych, mogą pojawić się bóle w klatce piersiowej, a ostatecznie dochodzi do włóknienia, pogorszenia czynności funkcji płuc. W skórze mogą pojawić się jako rumień guzowaty czy toczeń odmrozinowy. To są takie charakterystyczne zmiany na zakończeniach na policzkach, na nosie, na, na uszach, takie sine, ciemne zmiany, właśnie toczeń odmrozinowy. Jeżeli stawy, to różne bóle stawów, ale też bóle mięśni, zajęte mogą być oczy, jak zapalenie spojówek, naczyniówki, zaburzenia widzenia, może być zajęte serce i właśnie bardzo niebezpieczne, bo te ziarniniaki mogą doprowadzić do zaburzeń rytmu, czy też ślinianki, gruczoły łzowe, czy ośrodkowy układ nerwowy. Tam mogą być zajęte nerwy czaszkowe, szczególnie twarzowy i związane z okiem, czy nerw wzrokowy, czy zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Wyróżniamy również pewien zespół Heerfordta, który właśnie jest związany z sarkoidozą i może tam występować gorączka, dodatkowo powiększenie ślinianek przyusznych, porażenie nerwu twarzowego i zapalenie błony naczyniowej oka. Czyli sarkoidoza plus te objawy układa się w ten tak zwany zespół Heerfordta, czyli ślinianki, gorączka, nerw twarzowy, zespół Löfgrena, gorączka, zapalenie stawów, rumień guzowaty, tak? Jeżeli chodzi o diagnozowanie sarkoidozy, to w badaniach laboratoryjnych czasami mogą być istotne odchylenia od normy, jeżeli chodzi o białe krwinki, może być ich obniżona ilość, leukopenia, może występować hiperkalcemia z hiperkalciurią i w ogóle skąd ten wapń tutaj w ziarniniakach.
Mianowicie ziarniniaki, jeżeli pamiętacie, no to one składają się z limfocytów i z aktywowanych komórek makrofagów, które się tam zmieniają w te komórki nabłonkowate, jeżeli ktoś uważał na patomorfologii. I te aktywowane, pobudzane makrofagi wydzielają duże ilości witaminy D trzy, która indukuje hiperkalcemię, a razem z tym zwiększone też wydalanie wapnia z moczem. Takim niespecyficznym markerem aktywności choroby również może być aktywność enzymu A C E, czyli tego enzymu konwertującego angiotensynogen, no i może występować hipergammaglobulinemia. Takim podstawowym badaniem, jeżeli chodzi o sarkoidozę, to jest R T G klatki piersiowej, gdzie będziemy widzieć powiększenie wnęk, zmiany guzkowe, siateczkowo-guzkowe w miąższu płuc. Jeżeli popatrzycie tutaj na obrazek R T G, to przyjrzyjcie się wnękom, one są zdecydowanie poszerzone. Tutaj właśnie te linie Wam pokazują, że one są dosyć szerokie. Poza tym, jeżeli popatrzycie sobie na prawe płuco, to tam widzicie takie rozlane zmiany śródmiąższowe, takie siateczkowe i mogą też pojawiać się właśnie cienie krągłe, takie zmiany guzkowe również w miąższu płuc. Na podstawie zdjęcia R T G możemy podzielić sarkoidozę na pewne stadia, stadia choroby. Stadium pierwsze to poszerzenie wnęk, drugie to poszerzenie wnęk, ale również zmiany w miąższu płuc. Trzecie stadium to wyłączne zajęcie miąższu, natomiast stadium czwarte to już jest włóknienie płuc. Inne badania obrazowe, które pozwalają nam ocenić tą chorobę, czy też różnicować z innymi przyczynami takich zmian w płucach, to przede wszystkim T K klatki piersiowej, P E T K klatki piersiowej, gdzie tam dodatkowo ze znacznikiem możemy ocenić aktywność choroby. No też istotne są oprócz badań obrazowych badania czynnościowe płuc, gdzie najczęściej dominują zaburzenia o typie restrykcyjnym, jak również zaburzenia dyfuzji gazów, o czym nam świadczy obniżone T L C O. Do postawienia diagnozy sarkoidozy niezbędna jest praktycznie biopsja, jakaś biopsja. Naj-, najlepiej, żeby to była biopsja tego powiększonego węzła chłonnego, ale również czasami bada się biopsję ściany oskrzeli czy biopsję płuca. I biopsji dokonuje się najczęściej w czasie bronchoskopii z E B U S, czyli taką ultrasonografią endoskopową właśnie w bronchoskopie, czyli właśnie będąc bronchoskopowo w oskrzelu, monitorujemy, gdzie zaraz za oskrzelem znajduje się powiększony węzeł chłonny i tam właśnie przez Robimy tą biopsję przez oskrzele, jakby przebijamy oskrzele, żeby pobrać fragment tego węzła chłonnego. No również czasami można wykonać mediastinoskopię, czyli wejście sztywnym bronchoskopem do śródpiersia i pobranie węzła chłonnego ze śródpiersia. Ostateczne rozpoznanie sarkoidozy możemy rozpoznać, postawić na podstawie typowego obrazu klinicznego tej choroby, radiologicznego, czyli też tutaj jest kryterium zajęcia przynajmniej dwóch różnych narządów, no i też w wyniku biopsji, przede wszystkim wynik biopsji jest praktycznie dla nas też najważniejszy w tym wszystkim. Jeżeli chcemy zacząć leczyć sarkoidozę i powiedzieć, dobra, to jest sarkoidoza, już zajmijmy się tym, no po pierwsze, no ta choroba może się prezentować przeróżnie i może być bardzo dziwna, a poza tym należy ją różnicować z wieloma innymi chorobami, bo jeżeli przeoczymy inne, dużo bardziej niebezpieczne choroby, no to zafundujemy naprawdę wielką krzywdę pacjentowi, no bo limfadenopatia, powiększenie węzłów chłonnych może być typowe dla nowotworów złośliwych układu chłonnego, tak, w chłoniakach, czy też przerzutach z innych nowotworów, tak, może być limfadenopatia. Mogą być obecne rozsiane zmiany w płucach, na przykład w innych chorobach śródmiąższowych, czy też w nowotworach płuc. A obecność ziarniniaków może być typowa również dla gruźlicy, innych mykobakterioz, grzybic, na przykład aspergilozy, alergicznego zapalenia pęcherzyków płucnych, ziarniniakowatości z zapaleniem naczyń, chłoniaków, choroby Leśniowskiego, Crohna, jeszcze paru innych chorób. Więc no, musimy mieć pewność, że to jest to, a nie co innego. To, co mówiłem odnośnie leczenia, że co jest fajne, w osiemdziesięciu procentach pięciu przypadków w stadium pierwszym i drugim sarkoidozy, zerknijcie sobie, porównajcie, no to dochodzi w ciągu dwóch lat do remisji. To jest super informacja. Jednak czasami są wskazania do leczenia, bo to jest tak, że zazwyczaj pacjenta z sarkoidozą niskiego stadium, która no nie progresuje, często polega to głównie na robieniu kontrolnych T K wysokiej rozdzielczości niskodawkowych, no i oglądanie, co tam w płucach się dzieje co jakiś czas podczas wizyty kontrolnej u pulmonologa, czy właśnie innego tam specjalisty, który pacjenta leczy, leczy tą sarkoidozę. Natomiast występują wskazania, kiedy już leczenie trzeba włączyć i dopiero wtedy to leczenie jest włączane. W przypadku stadium drugiego i trzeciego, jeżeli te zmiany w płucach się progresują, czyli widzimy, że się rozwija, jest gorzej, albo też stopniowo pogarsza się wydolność pacjenta w kwestii czynności płuc, no to wtedy to jest wskazanie, ok, trzeba leczyć. Jeżeli pojawi się hiperkalcemia, bo jej tak zazwyczaj normalnie w tych początkowych stadiach nie ma, ale jeżeli jest, to znaczy, że choroba jest turboaktywna, czyli trzeba ją poleczyć, no i zajęcie na przykład serca, ośrodkowego układu nerwowego, narządu wzroku, no to są bardzo no, delikatne narządy, których nie chcemy, żeby tam ziarniniaki zrobiły krzywdę, czy jakimś nerwom, czy w sercu układowi bodźcoprzewodzącemu, bo jest ryzyko nagłego zgonu sercowego, tak? A hiperkalcemia, no to jest też um, ryzyko wapnicy nerek, uszkodzenia nerek, tak, więc narząd wzroku też jest niesamowicie istotny. No i wtedy włączamy leczenie. Pierwszy rzut leczenia, pierwsze takie leczenie podstawowe to jest leczenie lekami sterydami, przede wszystkim prednizonem. W przypadku, jeżeli leczenie prednizonem nie jest wystarczające, można myśleć o dołączeniu dodatkowego leku immunosupresyjnego, takiego jak metotreksat, azatiopryna, mykofenolan mofetylu czy leflunomid. No i czasami takiego ostatniej szansy leczeniem również jest stosowanie leków z grupy anty-T N F alfa, takich jak infliximab, adalimumab, a w przypadku rozwoju włóknienia płuc, rozwoju nadciśnienia płucnego, niestety ostatnim rzutem ratunku może być dla pacjenta przeszczep płuca. Dobra, podsumowując, czym jest ta sarkoidoza? To jest wieloukładowa choroba związana z limfadenopatią i powstawaniem ziarniniaków, uwaga, nie serowaciejących. Najczęściej zajmuje płuca, węzły chłonne, wnęk płuc, ale może również zajmować inne narządy, tak? Skórę, serce, oczy, ośrodkowy układ nerwowy. W większości wypadków, przypadków dochodzi do samoistnej remisji sarkoidozy i do postawienia diagnozy niezwykle ważna jest biopsja, najczęściej najlepiej węzła chłonnego. No i typowa też w aktywnej chorobie jest hiperkalcemia, która może prowadzić do uszkodzenia nerek, a leczenie wprowadzane jest dopiero po spełnieniu kryteriów, czyli nasilających się ten zmian w płucach, czy też pogorszenia czynności płuc, hiperkalcemii, no, czy zajęciu krytycznych narządów jak serce, ośrodkowy układ nerwowy czy oczy. I zazwyczaj startujemy lecząc pacjenta glikokortykosteroidami. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!